Budzik dzwoni, a ty już w pierwszych sekundach dnia zaczynasz przegrywać. Nie z życiem, nie z innymi ludźmi, ale z samym sobą. Wciskasz drzemkę, przewracasz się z boku na bok i dajesz swojemu mózgowi jasny komunikat. Komfort jest ważniejszy niż działanie, rezygnacja ma pierwszeństwo przed ruchem. I tak jeszcze zanim postawisz stopy na ziemi, twój układ nerwowy, twoje hormony i cała twoja energia dostają sygnał, że nie warto się budzić w pełni, nie warto odpalać systemu, bo i tak zaraz znowu się poddasz. Zamiast rozpocząć dzień z jasnym celem i pełną kontrolą, toniesz w letargu, którego sam jesteś autorem. Ten pierwszy moment po przebudzeniu, ta pierwsza decyzja, ten pierwszy wybór, on nie jest mały, on jest fundamentalny, bo to właśnie w nim buduje się lub rozpada twoja męska siła, twoje nastawienie i twoja gotowość do życia. Jeśli każdy poranek zaczynasz od kapitulacji, to nie dziw się, że cała reszta dnia jest rozmyta, bez energii i bez sensu. W tym filmie pokażę ci pięć błędów, które dzień po dniu odbierają ci moc, wysysają testosteron i tłumią dopaminę i sprawiają, że nawet długi sen nie daje regeneracji. To nie magia, to biologia i twoje wybory. Jeśli ich nie zmienisz, będziesz się budził coraz słabszy, aż w końcu przestaniesz czuć cokolwiek. Po pierwsze, wciśnięcie przycisku drzemki to nie tylko niewinny odruch, to brutalna mikrokapitulacja, która ustawia cię w pozycji przegranego na cały dzień. W momencie, kiedy decydujesz się zostać jeszcze chwilę w łóżku, wysyłasz swojemu mózgowi jasny sygnał. Unikanie działania jest bezpieczne, a komfort ma większą wartość niż konfrontacja z życiem. Twój układ nerwowy rejestruje te decyzje nie jako chwila odpoczynku, tylko jako wybór bierności, który uruchamia kaskadę psychicznych i hormonalnych skutków. Od rozchwiania rytmu dobowego, przez spadek kortyzolu w nieodpowiednim momencie, aż po zaburzenia naturalnej aktywacji dopaminowej. Co gorsza, ten jeden ruch, pozornie niewinny, trwający zaledwie kilka sekund, staje się pierwszym wzorcem dla reszty dnia. Uczysz się odwlekać, rezygnować i unikać, a to przekłada się na wszystkie twoje decyzje, od najprostszych obowiązków yy, po najważniejsze wybory. Jeśli rano wygrywa komfort, to wieczorem znowu przegrasz tym samym schematem. W ten sposób każdy dzień zaczyna się od przyzwolenia na słabość, a ty, niezależnie od tego, co potem zrobisz, już od startu masz w głowie zakodowaną porażkę. Po drugie, sięganie po telefon zaraz po przebudzeniu to jedno z najbardziej destrukcyjnych zachowań, które wbijają cię w mentalny paraliż, zanim jeszcze zdążysz pomyśleć o działaniu. W momencie, gdy twoje oczy otwierają się po nocy, twój mózg jest wrażliwy jak gąbka, gotowy do programowania, chłonny, ustawiający rytm dopaminowy na cały dzień, a ty karmisz go bodźcami, które nic nie dają, lajki, wiadomości, informacje, śmieciowy content. Zamiast aktywować wewnętrzne zasoby, wrzucasz go w sztucznie napędzaną stymulację, która wypala twoją motywację i rozprasza skupienie, zanim zdążysz zrobić pierwszy krok. Scrollując ekran w pierwszych minutach dnia uczysz swój układ nagrody, że łatwe bodźce są dostępne natychmiast i bez wysiłku, co oznacza, że cała reszta, która wymaga zaangażowania, będzie dla ciebie potem nieatrakcyjna, nużąca i odrzucająca. To dlatego nie chce ci się nic zrobić, choć spałeś osiem godzin. To dlatego nie masz siły ani na trening, ani na pracę, ani na cokolwiek sensownego, bo twój mózg został przejęty przez dopaminowy chaos, zanim jeszcze napiłeś się wody. Jeśli chcesz mieć kontrolę nad swoim dniem, to najpierw musisz odzyskiwać kontrolę nad swoją pierwszą decyzją, a telefon nie może być jej częścią. Po trzecie, brak ekspozycji na naturalne światło zaraz po przebudzeniu to cichy sabotaż twojej biologii, który odbiera ci siłę, zanim jeszcze wyjdziesz z domu. Twój organizm potrzebuje światła jak paliwa. To ono budzi rytm dobowy, aktywuje produkcję kortyzolu w odpowiednim momencie, hamuje melatoninę i daje sygnał ciału, czas działać, czas być silnym. Kiedy jednak po wstaniu siedzisz w półmroku, przy sztucznym świetle, a niebo zostaje za zasłoną, twój wewnętrzny zegar gubi się, a w nim gubi się cała hormonalna synchronizacja. Brak porannego światła to nie tylko zmęczenie, to rozregulowanie metabolizmu, to opóźnione uruchamianie energii, to dzień, w którym twoje ciało wciąż myśli, że jest noc. Zamiast wejść w tryb działania, pozostajesz w trybie półsnu, przez co każda czynność wydaje się cięższa, a każdy obowiązek bardziej irytujący. I nie chodzi o to, by godzinami spacerować. Wystarczy pięć minut przy oknie, kilka głębokich oddechów na balkonie, szybki kontakt ze światłem, które resetuje system. Jeśli codziennie rano unikasz słońca, unikasz własnej mocy i płacisz za to całym dniem bez energii. Po czwarte, picie kawy na pusty żołądek to jeden z tych codziennych nawyków, które wyglądają jak rutyna, a w rzeczywistości są jak powolna autodestrukcja energetyczna. Gdy zaraz po przebudzeniu wlewasz w siebie kofeinę, nie dając ciału żadnego paliwa ani nawodnienia, tworzysz hormonalną burzę. Poziom kortyzolu, który naturalnie powinien rosnąć o poranku, zostaje sztucznie podbity, co w krótkim czasie prowadzi do jego rozregulowania. Twój organizm zaczyna działać w trybie alarmowym, zużywa rezerwy, ale nie dostaje żadnego realnego wsparcia, przez co po godzinie zamiast energii pojawia się zjazd, rozdrażnienie i głód dopaminy. Taki poranek to nie pobudzenie, to adrenalina udająca siłę, a jej koszt ponosisz później w postaci zmęczenia, rozkojarzenia i spadku samopoczucia. Zamiast włączyć ciało do działania, fundujesz mu iluzję gotowości, za którą idzie tylko wyczerpanie. Jeśli chcesz zbudować realną moc od rana, to najpierw nawodnij organizm, daj mu coś prostego i stabilnego. Wodę z solą himalajską, cytryną, może coś lekkiego do żołądka, a dopiero potem sięgnij po kawę. Bo jeśli zaczniesz dzień od stymulanta na pustkę, to tak naprawdę nie wstajesz, tylko zaczynasz się wypalać. Po piąte, brak jakiegokolwiek ruchu o poranku to jedno z największych zaniedbań, które odcina cię od naturalnego źródła męskiej energii i siły decyzyjnej. Kiedy budzisz się i przez pierwsze kilkanaście minut tylko snujesz się po domu albo siadasz od razu do telefonu lub komputera, twój organizm pozostaje w stanie uśpienia. Ciało nie odpala układu krążenia, mięśnie nie dostają impulsu, a mózg nie dostaje informacji, że nadszedł czas działania. Brak aktywności fizycznej to brak sygnału dla hormonów. Nie uruchamia się dopamina, testosteron zostaje w tle, a twoje ciało, mimo że formalnie obudzone, zachowuje się, jakby nadal leżało w łóżku. Poranny ruch nie musi oznaczać treningu. To może być kilka głębokich przysiadów, kilkanaście pompek, szybki marsz w miejscu albo dynamiczne rozciąganie kręgosłupa. Cokolwiek, co uruchomi krążenie, oddech i napięcie mięśniowe. Ten mikrowysiłek to nie tylko fizyczna aktywacja, to komunikat dla twojej psychiki. Jestem gotowy, działam, nie dryfuję. Jeśli pomijasz ten krok, to pomijasz szansę na odzyskanie wewnętrznego napędu, który jest ci absolutnie potrzebny, żeby stawić czoła dniu jak facet, a nie jak cień człowieka kręcącego się bez celu po mieszkaniu. Jeśli naprawdę chcesz odzyskać poranną energię, musisz przestać szukać cudów i wreszcie przejąć kontrolę nad pierwszą godziną swojego dnia. Nie potrzebujesz skomplikowanych rytuałów, tysiąca poradników ani magicznych suplementów. Potrzebujesz brutalnej prostoty, która działa zawsze i wszędzie. Zacznij od jednej podstawowej zasady. Kiedy budzik dzwoni, wstajesz od razu, bez targowania się, bez negocjacji z samym sobą, bez jeszcze chwilki. Ten jeden ruch, świadome, natychmiastowe podniesienie się z łóżka to deklaracja, że jesteś gotowy działać, a nie odpłynąć znowu w bierność. Twoje ciało tego potrzebuje, twój umysł tego oczekuje, a twoje życie tego wymaga. Zaraz po tym pierwszym ruchu wstań, przejdź do kuchni i wypij dużą szklankę wody z odrobiną soli himalajskiej i cytryny. Nie dla smaku, ale po to, żeby wyrównać nawodnienie, pobudzić metabolizm i dać sygnał układowi trawiennemu, że pora wejść na obroty. Kawa może poczekać, bo jeśli pijesz ją na pusty żołądek, to zamiast cię wzmocnić, tylko przyspiesza zjazd energetyczny i destabilizuje twoje hormony. Gdy już wlałeś w siebie wodę i otworzyłeś oczy naprawdę, czas na światło. Stań przy oknie, wyjdź na balkon albo choćby otwórz drzwi. Wystaw twarz na dzienne światło, nawet jeśli nie ma słońca. Ta krótka ekspozycja na naturalne światło to reset dla twojego rytmu dobowego, to biochemiczny impuls dla organizmu, żeby włączyć energię, regulację hormonów i mentalną gotowość. I zanim jeszcze zaczniesz cokolwiek planować, zanim sięgniesz po telefon i pozwolisz światu wrzucić cię w tryb reakcji, daj swojemu ciału znak, że dziś się liczysz. Zrób trzy minuty intensywnego, prostego ruchu, pompki, przysiady, plank, bez gadania, bez liczenia, po prostu ruch, który podniesie tętno i uruchomi dopaminę oraz testosteron.
Nie chodzi o trening, chodzi o uruchomienie instynktu działania. Chodzi o to, żebyś przed wszystkim innym, przed pracą, przed wiadomościami, przed problemami najpierw obudził siebie. Te kilka minut nie są dodatkiem do dnia, to fundament, na którym buduje się cała reszta. Jeśli je odpuścisz, wszystko inne będzie jak budowanie na piasku, ale jeśli zrobisz to codziennie, bez względu na nastrój i okoliczności, zaczniesz dzień jak facet, a nie jak cień człowieka. I pamiętaj, to nie lenistwo cię niszczy, to codzienne, pozorne, niewinne decyzje, które sumują się w systematyczne wycofanie z życia. Każdy poranek, w którym wybierasz drzemkę, scrollowanie, ciemność i bezruch, to kolejny dzień, w którym rezygnujesz z własnej siły jeszcze zanim w ogóle dasz sobie szansę ją poczuć. Jeśli tego nie zmienisz, nie musisz się zastanawiać, co będzie za rok. Wystarczy spojrzeć, jak wygląda twoje dzisiaj. Ale jeśli cokolwiek z tego, co powiedziałem, cię uderzyło, jeśli chociaż przez moment poczułeś, że jest to o tobie, to nie kombinuj, nie analizuj, po prostu wstań jutro i zrób pierwszy poranek inaczej. Bo to właśnie tam, w tych pierwszych minutach dnia, zaczyna się twoja siła albo twoje wypalenie. Wybór jak zawsze należy do ciebie. Jeśli czujesz, że ten przekaz do ciebie trafia, zostaw lajka i dowolny komentarz oraz subskrybuj ten kanał, by nie przegapić kolejnych materiałów.